Dawaj, dawaj! Już robię resztkami. Dawać derby, nasze miasto, nasze! Chłopaki, w przedszkolu wszystkie dziewczyny wasze!
Dobra, jedziemy.
Kto wygrał mecz? Wiktoria! To! Wiktoria! To! Wiktoria!
Trenerze, nie zaczniemy inaczej kulis jak życzeniami. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję.
Ile to trener kończy? osiemnaście.
osiemnaście, no pięćdziesiąt lat, zleciało szybko, ale nie narzekam na zdrowie.
A siły do grania, siły do grania dalej są.
Tak, tak, muszę się nawet pochwalić, że w środę na treningu fazę karnego złapałem, udało mi się obronić.
Tak
Także jest ok.
Czyli drugi bramkarz, powiedzmy, wyboru trenera Moskala.
Czwarty, czwarty. Jakby trzeba było wejść, to...
Cały czas w gazie mimo swojego wieku, naprawdę nie jednemu by młodemu pokazał, jak się broni i tak jak powiedział w środę, karnego wchodzi na Patryka Fahrenholta i od razu broni, no to to już mówi samo za siebie.
Klasa sama w sobie.
Tak, dzisiaj tylko trzy punkty.
Cześć chłopaki.
Cześć.
Jaki wynik typujecie dzisiaj?
trzy jeden gdzieś, tak myślę.
Cześć Kinia.
Cześć.
Jak tam samopoczucie?
Bardzo dobrze.
Widzę, że nie przyszłaś sama, tylko ze swoją pociechą.
No oczywiście, no jest na każdym meczu.
Jaki wynik typujecie?
No dzisiaj takie trzy jeden myślę dla nas.
A twoja córka jaki ty wynik typuje?
Zuzia, jak myślisz? Wygramy? Wygramy, mówię, że wygramy.
Wygramy.
Będzie dobrze.
Cześć.
Siema.
Cześć, ba. Kibice Zgody.
Nie bardzo.
Nie bardzo?
Bo drugi gra w Wiktorii, co?
Ha.
Co mam teraz zrobić?
A czemu by Wiktoria wygrała? Ale życzmy Zgodzie dalej powodzenia.
Niech grają chłopcy, niech grają, niech wygra lepszy po prostu.
Jaki wynik typujemy?
dwa dwa.
dwa jeden. Dla Zgody.
Dla?
Dla Zgody.
Nie w tym meczu, ale w następnym. Dzięki. Cześć koleżanko. Jak masz na imię?
Marysia.
Marysia. Marysiu, jaki wynik typujesz?
trzy albo dwa zero.
Dla nas.
Tak.
Cześć dzieciaki. Jaki wynik typujecie?
dwa jeden. dwa zero. sto do zera.
sto do zera, tak?
siedem jeden. siedem jeden Brazylia. Anty! dwanaście.
Ja.
Agnieszka, dawno cię nie było w kulisach, jaki wynik typujesz?
trzy jeden dla nas.
trzy jeden, a koleżanka?
dwa zero.
dwa zero. Dzięki.
Dzięki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A co tutaj się dzieje? Wytłumaczy nam pani?
Tutaj mamy kącik malucha. Przed chwilą odwiedziła nas maskotka psa Marszala, a teraz po prostu malujemy się, wykonujemy tatuaże. Dzieci mają kącik artystyczny, w którym mogą ulepić coś z plasteliny, pokolorować kolorowankę. Próbujemy zająć czas maluchom.
A z jakiej to jest inicjatywy?
Wie pan co, my jesteśmy wolontariuszkami Fundacji Niosę Pomoc. Mamy swój projekt Malujemy, czyli zbieramy fundusze na remonty domów dzieci. No i to jest właśnie jedna z takich akcji. Postanowiłyśmy zrobić dzieciom troszkę radości, wystawić puszkę i może akurat coś się dozbiera.
Ogólnie super inicjatywa, bo przyciąga to dzieci na mecze.
No oczywiście, że tak i nie muszą się nudzić na trybunach. Rodzice mają spokój.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Chciałem przeprosić Huberta Zapałę, bo ostatnio się okazało, że go w ogóle nie było na meczu, a ja byłem tak zdenerwowany, że myślałem, że poszedł do domu.
Tomek, wybaczam ci, bo jestem dobrym chrześcijaninem.
I ja też kocham i pozdrawiam Jezusa.
Kuba, jakieś przełamanie po ostatnich meczach.
Ciężko, ciężko.
No,
Ciężki mecz, ale takie trzeba zdobywać punkty. Takie trzeba zdobywać punkty. Dzięki.
Maniek, jakaś ulga po ostatnich meczach.
To na pewno ulga. Chcieliśmy za wszelką cenę dzisiaj zdobyć trzy punkty, nie było innej możliwości. Wiedzieliśmy, że jakaś tam presja ze strony kibiców i ze strony zarządu ciąży. No więc nie było innego, nie było innej możliwości, jak tylko wygrać dzisiaj mecz. Nieważne jakim sposobem, ale ważne, żeby były trzy punkty. No i tak się stało. Mam nadzieję, że to będzie taki gdzieś odskocz, jakaś odskocznia będzie od tego, co było. Zamykamy już grubą linią i teraz szykujemy się na Puchar Polski. No i co? I myślimy o najbliższym meczu. I miejmy nadzieję, że to już pójdzie tym torem, który powinno być.
No już potem ciężki przeciwnik. Najpierw Halniak, teraz potem jeszcze Osiek. Mecz z Osiekiem będzie taki, powiedzmy, decydujący.
Eee, tak, no mam nadzieję, że, że już gdzieś ci ludzie kontuzjowani wrócą i będzie, nie wiem, trener miał do, do dyspozycji te, cały zespół, ale na tą chwilę gramy tym, tymi ludźmi, co, co mamy i każdy pokazuje, że jest wartościowym zawodnikiem, jak wchodzi, daje z siebie wszystko i tak mamy podchodzić do tego. Więc y, mam nadzieję, że po tym zwycięstwie głowy do góry. No i co, szykujemy się na kolejny mecz. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Dzięki.
Dawać, dawać! Już robię resztkami. Dawać derby nasze, miasto nasze! Chłopaki, w przedszkolu wszystkie dziewczyny wasze!
Jedziemy! Kto wygrał mecz? Victoria! Kto
Victoria! Victoria!